Dobrze, zanurzmy się w naprawdę fascynujący materiał. Okazuje się bowiem, że gdy w grę wchodzi pożądanie, to te najważniejsze komunikaty, one często pozostają zupełnie niewypowiedziane. I już na samym początku materiał źródłowy uderza w nas taką, no, bardzo mocną, centralną tezą. Sugeruje kompletną zmianę perspektywy. Chodzi o to, żeby przestać tak bardzo skupiać się na słowach, a zamiast tego zacząć naprawdę, ale to naprawdę obserwować.
Zobaczmy więc, o co dokładnie chodzi w tym niewypowiedzianym założeniu. Dlaczego to właśnie obserwacja, a nie rozmowa ma tutaj wygrywać? Przyjrzyjmy się argumentom, które za tym stoją, dlaczego spokojna, uważna obserwacja jest kluczem, a nie jakaś niekończąca się rozmowa i zgadywanie.
Dobrze, a więc jak odszyfrować te sygnały ciała? Chodzi tu przede wszystkim o odczytywanie czegoś, co źródło nazywa przesuniętym napięciem. Zobaczmy, jak to się rozwija. Przyjrzyjmy się najpierw temu, co autorzy materiału identyfikują jako takie fizyczne, namacalne oznaki niewypowiedzianego pociągu.
I tu dochodzimy do naprawdę kluczowego pojęcia – przesunięte napięcie. Co to takiego? No cóż, źródło opisuje to jako taki sposób, w jaki nasze ciało przekierowuje niewyrażoną energię, powiedzmy seksualną, w jakieś gesty zastępcze. To może być nerwowe poruszanie się, zabawa jakimś przedmiotem. W zasadzie chodzi o to, że gdy pragnienie nie jest wyrażone wprost, ciało samo znajduje sobie inne, subtelne ujścia dla tej energii. To nadaje zupełnie nowe znaczenie wielu zachowaniom, które na co dzień obserwujemy.
No i właśnie, spójrzmy na tę tabelę, bo ona genialnie ilustruje tę zmianę myślenia, którą proponuje źródło. Zobaczmy. Zabawa włosami, biżuterią, szklanką. Powszechnie interpretujemy to jako nerwowość, może nudę. A tutaj zupełnie inaczej. To jest postrzegane jako ujście dla napięcia, jako przekierowana energia. Nawet taki ogólny niepokój to niekoniecznie nuda, a wręcz przeciwnie, być może narastające pożądanie. To jest właśnie ta zmiana paradygmatu. Zachowania, które często bierzemy za oznaki rozproszenia, są tu przedstawiane jako sygnały głębokiego zaangażowania.
Źródło wymienia też kilka innych, bardzo konkretnych, ale subtelnych sygnałów. Zwróćmy uwagę na aktywne dłonie, czyli dotykanie włosów, biżuterii, ubrania. Do tego dochodzi płytszy oddech i takie lekkie, wyczuwalne napięcie ciała, gdy stoimy blisko drugiej osoby. Co ciekawe, to wszystko jest przedstawione jako taka pierwotna, początkowa reakcja ciała na czyjąś obecność. To dzieje się często, zanim umysł w ogóle zdąży to przetworzyć. Można o tym pomyśleć jako takiej, czysto instynktownej odpowiedzi.
Ale to nie koniec, bo od tych wszystkich fizycznych gestów źródło przechodzi do czegoś, co ma może nawet większą moc. Do dynamiki spojrzenia i pauz. Innymi słowy, do momentów, gdy cisza mówi o wiele głośniej niż słowa.
I to jest niesamowicie ważny punkt, bo według źródła prawdziwe napięcie nie buduje się wcale podczas rozmowy, ale właśnie w tych przerwach między słowami, w tych momentach ciszy. A co robi większość z nas? Instynktownie spieszymy, żeby te luki zapełnić. Mówimy cokolwiek, byle tylko nie było niezręcznej ciszy. A przez to, zupełnie nieświadomie, niszczymy ten magnetyzm, który właśnie zaczął się tworzyć.
A co z kontaktem wzrokowym? Źródło opisuje pewną konkretną sekwencję. Po pierwsze, jest mocny, bezpośredni kontakt wzrokowy. Po drugie, spojrzenie jest po chwili łagodnie opuszczane w dół. I wreszcie po trzecie, pojawia się taki subtelny uśmiech. Ważne jest to, jak autorzy to interpretują. To nie jest oznaka jakiejś nieśmiałości. To raczej subtelny test, test obecności i pewności siebie tej drugiej osoby.
No dobrze, znamy już sygnały. Pytanie brzmi, co dalej? Jak obecność buduje przyciąganie? I tutaj dochodzimy do sztuki niereagowania. Tak, dobrze słyszycie. Źródło wyjaśnia, jak reagować, a w zasadzie jak właśnie nie reagować.
I rada, którą podaje źródło, jest prosta, ale wcale nie taka łatwa do wykonania. Zamiast gorączkowo zastanawiać się, co mądrego powiedzieć, lepiej jest po prostu być. Być obecnym, spokojnie patrzeć i wolno oddychać. Nacisk całkowicie przesuwa się z aktywnego działania, zrobienia czegoś na stan takiej spokojnej, obserwującej obecności. Chodzi o to, żeby po prostu być, a niekoniecznie coś robić.
I ta tabela świetnie to podsumowuje. Zobaczmy, co osłabia napięcie. Nerwowa gadanina, żarty, żeby rozładować atmosferę. Albo pytanie wprost, coś nie tak? I jeszcze gorzej, próba nazwania uczuć, na przykład wydajesz się zdenerwowana. A co według źródła buduje napięcie? Dokładne przeciwieństwo. Spokojny, powolny oddech. Pozostawanie obecnym, właśnie w ciszy. I pozwolenie, żeby ta niewypowiedziana fantazja mogła sobie swobodnie rosnąć. To jest właśnie to zestawienie działań, które rozpraszają napięcie, z tymi, które je wzmacniają.
Dokładnie tak. Jak to ujęto w materiale, komentarze wyciągają ją z ciała do głowy, gasząc napięcie. To jest sedno. W momencie, gdy ten pociąg, ta chemia jest werbalnie analizowana, czar pryska. Dlaczego? Bo całe doświadczenie przenosi się z poziomu czystego odczuwania, z ciała, do poziomu myślenia, do głowy. A to kompletnie gasi ten ogień.
I to prowadzi nas do fundamentalnego wniosku. Bo trzeba zrozumieć, że to nie chodzi o jakiś zbiór sztuczek czy trików. To, co proponuje źródło, to jest fundamentalna zmiana nastawienia. Przejście od bycia słuchaczem do bycia obserwatorem. I ta tabela doskonale pokazuje te dwa podejścia. Z jednej strony mamy słuchacza, nazwanego tu łowcem. On poluje na słowne potwierdzenie na tak, chcę cię. Często przez to jest spóźniony, bo przegapia sam szczyt napięcia. Musi zgadywać, naciskać.
A z drugiej strony jest obserwator, czyli reagujący. On nie słucha słów, on czyta niewerbalną rzeczywistość. Dłonie, oddech, spojrzenie. I dzięki temu świadomie odpowiada na to, co już się dzieje. Nie musi zgadywać, nie musi wywierać presji. To są dwa zupełnie różne światy. Jeden szuka słownej zgody, a drugi odpowiada na niewerbalne zaproszenie.
A więc jakie jest główne przesłanie? Jaki jest ten nowy sposób patrzenia? Po pierwsze, czytaj ciało, nie tylko słowa. Po drugie, zrozum, że to w ciszy rośnie magnetyzm. Po trzecie, reaguj na to, co jest, a nie szukaj tego, czego nie ma. I wreszcie, kluczowa zmiana. Przejdź od bycia łowcem słów do bycia obserwatorem rzeczywistości. W gruncie rzeczy chodzi o naukę zupełnie nowego języka. Języka, który się widzi i czuje, a nie tylko słyszy.
I na koniec źródło zostawia nas z jednym, ale za to bardzo prowokującym do myślenia pytaniem. Co właściwie staje się możliwe, gdy przestajemy tak usilnie szukać odpowiedzi w słowach, a zamiast tego zaczynamy po prostu obserwować to, co już jest, tu i teraz? To pytanie zostaje otwarte, zapraszając do głębszej refleksji nad siłą obecności i tym, co tworzy prawdziwe połączenie.